Pan Tadeusz. Adam Mickiewicz. Uczeń zna podstawowe informacje dotyczące powstania utworu, geneza, tło epoki, rozpoznaje elementy epopei narodowej, zna dzieje Jacka Soplicy, rozumie tytuł, rozpoznaje trzy wątki. Wątek sporu o zamek, wątek polityczny, wątek romansowy. Rozumie motyw idylliczności utworu, Arkadii. Rozumie motyw przyrody, rozumie motyw obyczajów i obrzędów. Rozumie motyw szlachty. Okoliczności powstania utworu wiążą się z klęską powstania listopadowego. Dla Mickiewicza był to trudny czas. Czuł wstyd, że nie wziął udziału w walkach, tylko był na emigracji. W Paryżu, gdzie przebywał, szukano winnych upadku powstania. W atmosferze kłótni, oskarżeń narodziła się idea stworzenia utworu Ku pokrzepieniu serc. Mickiewicz pisze swoje dzieło w Paryżu. Pisarz chciał stworzyć utwór dla Polaków, który dawałby im nadzieję na nową, lepszą przyszłość. Chciał powrócić w czas dzieciństwa, wskrzesić przeszłość, kiedy Polska szlachecka żyła w patriotyzmie. Efektem był Pan Tadeusz. Utwór jest wyrazem miłości do kraju. Lektura pozwala uchwycić niezwykłą atmosferę, jaka towarzyszyła polskim nadziejom na odzyskanie utraconej wolności przy boku Napoleona. Tadeusz słusznie nosi miano epopei narodowej. Akcja rozgrywa się w ważnym momencie z historii Polski. Przybywają wojska Napoleona i rodzi się nadzieja na odzyskanie niepodległości. Utwór ukazuje polskie społeczeństwo, jego warstwy: magnaci, szlachta, chłopi. Oddaje obyczajowość i tradycje początków dziewiętnastego wieku.
Nawiązuje do ważnych wydarzeń historycznych. Jest mistrzowsko napisany piękną polszczyzną. Ma zatem wartość estetyczną. Odwołuje się do ważnych uniwersalnych wartości, aktualnych do dzisiaj. Kształtuje postawy patriotyczne. Jacek Soplica, zwany księdzem Robakiem, to brat sędziego, dawny hulaka, który trząsł całym powiatem. Kochał córkę stolnika, Ewę, ale był zbyt biedny i nieśmiały, aby zostać jej mężem. Pomimo że miłość do Ewy była uczuciem odwzajemnionym, Jacek wstydził się prosić stolnika o rękę córki. Tymczasem on, zawsze wesół i szczęśliwy, wciąż udawał, że nie dostrzega, jak wielka miłość łączy jego córkę z Soplicą. Zapewniał Jacka o ich szczerej przyjaźni, ale nie miał zamiaru wydać swą córkę za Soplicę. Zrezygnowany Jacek poślubił pierwszą napotkaną dziewczynę, lecz ich małżeństwo nie było szczęśliwe. Szlachcic ciągle rozpamiętywał swoją miłość do Horeszkówny. Nie potrafił pokochać żony. Zaczął pić. Wcześniej został wdowcem z maleńkim synkiem. Pewnego dnia w trakcie najazdu Moskali na zamek zabił stolnika i okrył się hańbą. Postanowił jednak odkupić swoje winy. Wstąpił do zakonu, wyemigrował na zachód Europy, brał udział w walkach armii napoleońskiej. Powrócił do kraju jako emisariusz, aby przygotować w Polsce powstanie. W trakcie bitwy z Moskalami odniósł ranę. Przed śmiercią wyspowiadał się przed Gerwazym, wyznał swoje winy. Dzieje Jacka stały się wzorcowym modelem przemiany duchowej bohatera ze złego, hardego awanturnika i pijaka, w dobrego, patriotę, który odkupił własne winy. Pamiętaj, że przemiana duchowa była bardzo ważnym elementem biografii bohatera romantycznego.
Jako ksiądz Robak bohater reprezentuje wiele cech romantycznych. Jest samotny, waleczny, tajemniczy, jest bojownikiem o sprawy kraju, działa w ukryciu, lecz nie działa jednostkowo. Nie bierze całej idei wyzwolenia na siebie. Przeciwnie, jego działalność jest racjonalna, przemyślana, jest jednym z wielu emisariuszy, przygotowuje powstanie na Litwie. Poza tym nietypowa dla bohatera romantycznego jest skromność księdza Robaka. Nie ma tu cienia wywyższania się ponad tłumy, tak jak u innych bohaterów romantycznych. Przeciwnie, jest głęboka pokora i szczera pokuta. Zatem Jacek Soplica posiada pewne cechy bohatera romantycznego. I jak zgodnie orzekli badacze, to właśnie Jacek Soplica jest główną postacią pana Tadeusza. Pan Tadeusz, czyli imię jednego z bohaterów. Tadeusz to syn Jacka Soplicy. Podtytuł Ostatni zajazd na Litwie, czyli miejsce akcji Litwa. W fikcyjnym Soplicowie, majątku szlacheckim, niedaleko niego znajduje się zamek Horeszków. Karczma Zaścianek Szlachecki Dobrzy. Czas akcji lato tysiąc osiemset jedenastego roku. Pięć dni. I wiosna tysiąc osiemset dwunastego roku. Jeden dzień. Zajazd. Nie chodzi o zajazd w sensie gospody karczmy, ale chodzi o zwyczaj. W dawnych czasach było to zbrojne wyegzekwowanie postanowień sądu. Dochodzenie swoich praw przez szlachtę za pomocą ataku oddziału zbrojnego. Historia szlachecka. Mówiąc zaś o szlachcie, trzeba pamiętać, że występuje ona w Panu Tadeuszu jako główny zbiorowy bohater. Obraz tej warstwy społecznej jest bardzo zróżnicowany. Występują tu przedstawiciele arystokracji, hrabia, zamożnego ziemiaństwa, Soplicowie, szlachty sprawującej urzędy, rejtan, asesor, Gerwazy, szlachty zaściankowej, na przykład zaścianek Dobrzyńskich, której styl życia w niczym nie odbiegał od zwykłego chłopskiego bytowania. Poza tym, że szlachcianki pełły w rękawiczkach.
Mimo wad i licznych przywar portret szlachty zawarty w pana, panu Tadeuszu jest jednak sielankowy. Trudno znaleźć wśród szlacheckich bohaterów wyraźnie negatywną czy odpychającą postać. Pan Tadeusz jest pisany we dwunastu księgach wierszem. Każda księga ma swój tytuł i przebieg wydarzeń. Utwór pisany jest trzynastozgłoskowcem, czyli każdy wers ma trzynaście sylab. Miejsce wydania utworu to Paryż, rok tysiąc osiemset trzydziesty czwarty. Obyczajowość to ważny składnik dzieła. Obyczajów jest w dziele tak wiele, że nie sposób wszystkich wyliczyć. Najważniejsze to rytuał picia kawy. Parzeniem kawy zajmowała się we dworze osoba służąca, która przywoziła z miasta ziarno najlepszego gatunku. Rano szła do mleczarki z imbrykami, by zebrać najlepszą śmietanę. Serwowała kawę w filiżankach, a śmietankę podawała w specjalnych garnuszkach. Do każdej filiżanki osobny garnuszek. Zasiadanie do stołu podczas obiadu. Zanim wszyscy usiedli, podawano wódkę. Następnie domownicy siadali w ustalonym porządku, w którym najwyższe miejsce przypadało podkomorzemu. Ksiądz Robak odmawiał modlitwę po łacinie i dopiero wówczas podawano potrawy. Wieczerza odbyła się w zamku Horeszków. Goście wchodzili w odpowiednim porządku i stawali kołem. Witał ich podkomorzy, a sędzia wskazywał miejsce, błogosławiąc stół znakiem krzyża. Rozpoczynano od chłodnika, a następnie podawano raki, kurczęta, szparagi, nie zapominając o dobrych trunkach. Grzybobranie miało miejsce zawsze w porze przedobiedniej. Towarzystwo ruszało do lasu za sędzią, ubrane na wzór wiejski w słomiane kapelusze i płócienne opończe, które osłaniały kontusze. Zbiór grzybów odbywał się w skupieniu i zadumie stosownej do miejsca i czasu, dopóki nie odezwał się dzwon dworski, wzywa, wzywający grzybiarzy na obiad. Wówczas uroczysty nastrój ustępował okrzykom i hałasom. Z lasu wychodziła wesoła gromada, niosąc koszyki pełne grzybów.
I ostatni polowanie. To kolejny rytuał, którego strzegł Wojski, strażnik myśliwskiej etykiety. Uczestnicy polowania ustawiali się w szyku, czekając, aż ogary nagonią zwierza. Wojski przykładał ucho do ziemi, nasłuchując kroków zbliżającej się zwierzyny. Gdy rozległ się ryk niedźwiedzia, urządzano obławę. Po upolowaniu zwierza Wojski brał róg i rozpoczynał wspaniały koncert. Dźwięki wydobywane z rogu opowiadały historię łowów i naśladowały odgłosy dzikich zwierząt. Zamknięciem rytuału polowania było rozpalenie ogniska i warzenie bigosu według specjalnej staropolskiej receptury. W międzyczasie towarzystwo popijało wódkę gdańską, a gdy bigos był gotowy, częstowano nim i zjadano pośpiesznie. Pan Tadeusz zrodził się ze wspólnych wspomnień, pogodnych, ciepłych, szczęśliwych. Wspomnienia te są marzeniem o Polsce. Właśnie taką sielską, spokojną ojczyznę chcieliby Polacy odzyskać. Mickiewicz pragnął przybliżyć tę nadzieję, sprawić, żeby emigranci choć w myślach mogli znowu znaleźć się w rodzinnym domu. Dlatego pisząc Pana Tadeusza, miał umożliwić powrót na ojczyzny łono, do kraju beztroskiego, serdecznego, na pół baśniowego. Mickiewiczowskie Soplicowo stało się symbolem i oazą polskości oraz ładu ziemiańskiego. Centrum przestrzeni stanowi dworek sędziego, dom o pobielanych ścianach. W opisie przestrzeni narrator wyraźnie podkreśla rekwizyty o arkadyjskim charakterze. Ruczaj, wzgórze, gaj, pola. Ich dopełnieniem jest dworek, którego wnętrze wypełnione jest znakami polskości. Na ścianach wiszą obrazy przedstawiające bohaterów narodowych. Kościuszkę i Rejtana. Stary zegar kurantowy wybija rytm mazurka Dąbrowskiego. A serwis rodowy, używany od święta, przedstawia historię polskich sejmików.
Świat Soplicowa określany jest przez odwieczny ład, porządek, który nigdy nie ulega zmianie, najmniejszemu bodaj zachwianiu, albowiem wyznaczony jest przede wszystkim przez rytm natury, wschody i zachody słońca, określające czas rannego wstawania i wieczornego odpoczynku. Mickiewicz już w pierwszych słowach dzieła podkreśla wyjątkowość litewskiego krajobrazu, który jest dla niego wspomnieniem ojczyzny, przechowywanym w sercu przez wiele lat. Już inwokacja przywołuje niezwykły, jedyny w swoim rodzaju pejzaż litewski. Właśnie w takiej scenerii mieszczą się Soplicowo i będący jej sercem dworek. Przestrzeń ta utożsamiana z patriotyzmem i tradycją wiąże się więc także z obrazem otaczającej ją natury. W gospodarstwie sędziego rytm życia wyznaczany jest właśnie przez przyrodę. Dotyczy to zarówno każdego dnia, jak i miesięcy oraz lat. Człowiek wrasta w otaczający go krajobraz, staje się jego częścią. Mickiewicz opisy natury kreuje, stosując ożywienia i personifikację. Tym sposobem świat natury staje się jednym z bohaterów dzieła. Natura stanowi tło dla rozgrywającej się akcji. Jest elementem świata przedstawionego, a także tematem rozmów postaci. W utworze Mickiewicza przyroda spełnia jeszcze wiele ról. Między innymi stanowi epizod akcji, ukazuje piękno kraju, opis jest całością niezależną od akcji. Podkreśla tęsknotę autora za ojczyzną, miłość do ojczystych krajobrazów. Podsumujmy. Funkcje opisów przyrody w Panu Tadeuszu. Budują odpowiedni nastrój, wzbudzają uczucie miłości do ojczyzny, określają kondycję psychiczną bohaterów, zwiększają napięcie poprzez opóźnienie akcji, tak zwana retardacja.
Obyczajowość to ważny składnik dzieła. Obyczajów jest w dziele tak wiele, że nie sposób wszystkich wyliczyć. Najważniejsze to rytuał picia kawy. Parzeniem kawy zajmowała się we dworze osoba służąca, która przywoziła z miasta ziarno najlepszego gatunku. Rano szła do mleczarki z imbrykami, by zebrać najlepszą śmietanę. Serwowała kawę w filiżankach, a śmietankę podawała w specjalnych garnuszkach. Do każdej filiżanki osobny garnuszek. Zasiadanie do stołu podczas obiadu. Zanim wszyscy usiedli, podawano wódkę. Następnie domownicy siadali w ustalonym porządku, w którym najwyższe miejsce przypadało podkomorzemu. Ksiądz Robak odmawiał modlitwę po łacinie i dopiero wówczas podawano potrawy. Wieczerza odbyła się w zamku Horeszków. Goście wchodzili w odpowiednim porządku i stawali kołem. Witał ich podkomorzy, a sędzia wskazywał miejsce, błogosławiąc stół znakiem krzyża. Rozpoczynano od chłodnika, a następnie podawano raki, kurczęta, szparagi, nie zapominając o dobrych trunkach. Grzybobranie miało miejsce zawsze w porze przedobiedniej. Towarzystwo ruszało do lasu za sędzią, ubrane na wzór wiejski w słomiane kapelusze i płócienne opończe, które osłaniały kontusze. Zbiór grzybów odbywał się w skupieniu i zadumie stosownej do miejsca i czasu, dopóki nie odezwał się dzwon dworski wzywa, wzywający grzybiarzy na obiad. Wówczas uroczysty nastrój ustępował okrzykom i hałasom. Z lasu wychodziła wesoła gromada, niosąc koszyki pełne grzybów. I ostatni polowanie. To kolejny rytuał, którego strzegł wojski, strażnik myśliwskiej etykiety. Uczestnicy polowania ustawiali się w szyku, czekając, aż ogary nagonią zwierza. Wojski przykładał ucho do ziemi, nasłuchując kroków zbliżającej się zwierzyny.
Gdy rozległ się ryk niedźwiedzia, urządzano obławę. Po upolowaniu zwierza wojski brał róg i rozpoczynał wspaniały koncert. Dźwięki wydobywane z rogu opowiadały historię łowów i naśladowały odgłosy dzikich zwierząt. Zamknięciem rytuału polowania było rozpalenie ogniska i warzenie bigosu według specjalnej staropolskiej receptury. W międzyczasie towarzystwo popijało wódkę gdańską, a gdy bigos był gotowy, częstowano nim i zjadano pośpiesznie.